Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich czytelników Menadżera Zdrowia. Mam zaszczyt pełnić funkcję przewodniczącego Rady Programowej tego najbardziej prestiżowego czasopisma dla menadżerów ochrony zdrowia w naszym kraju i relacjonuję dla Was z Światowego czterdziestego siódmego Światowego Kongresu Szpitali w Rio de Janeiro. To wydarzenie jest organizowane przez Światową Federację Szpitali I H F we współpracy z Federacją Brazylijską. Światowa Federacja Szpitali działa od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, a od dwa tysiące osiemnastego roku Polska dzięki działalności i staraniom Polskiej Federacji Szpitali jest reprezentowana w tej globalnej szpitalnej wiosce. Nie jesteśmy przecież samotną wyspą na oceanie. W tym roku zjazd odwiedza ponad tysiąc trzysta delegatów reprezentujących wszystkie kontynenty kuli ziemskiej z wyjątkiem Antarktydy i ponad sześćdziesiąt pięć krajów. Mamy tutaj delegatów, szefów bardzo dużych organizacji szpitalnych, takich jak na przykład Amerykańska Federacja Szpitali, Japońska czy koreańska, brazylijska oczywiście bardzo duża reprezentacja liczna z Ameryki Łacińskiej. Jest ponad sto sesji, w tym sesje plenarne, sesje satelitarne i równoległe, także interaktywne warsztaty, sesje szkoleniowe, śniadania networkingowe i ciekawy format, czyli tak zwane, e, można powiedzieć, rozpalające, e, krótkie, e, wypowiedzi dotyczące różnych innowacji. One właśnie tutaj się odbywają na tej sali, e, gdzie są przerwy kawowe i też jest kilkunastu przedstawicieli podmiotów współpracujących ze Światową Federacją Szpitali, ale wśród tych podmiotów jest na przykład rząd Wielkiej Brytanii, który się tutaj wystawia. Mamy sesję plakatową, która tam jest. Tam wiszą trzy plakaty z Polski, z Centrum Instytutu Onkologii Marii Curie Skłodowskiej w Warszawie. No najpierw może wspomnę o tych polskich akcentach. One są naprawdę bardzo e, ważne z punktu widzenia też budowania dobrej marki polskiej ochrony zdrowia, ale też pokazania oczywiście naszych osiągnięć, z których można brać przykłady. To trzy prezentacje ustne. Prezentacja dotycząca kampanii Odwołuję, nie blokuję, Centrum Medyczne C M P z Warszawy. Mam zaszczyt być też tutaj współautorem tej prezentacji. Prezentował prezes Paweł Walicki. Następnie mamy prezentację, która była z Centrum Onkologii Instytutu Marii Curie Skłodowskiej w Warszawie, pani doktor Magda Cedzyńska, dotycząca prezentacja polityki antynikotynowej, no i w ogóle rzucania palenia u pacjentów onkologicznych. Bardzo dobra, ciekawa prezentacja ustna. Ja miałem okazję prezentować w sesji dotyczącej kadr medycznych. Moje przesłanie było takie, że no nie jest tak, że my jako kadra medyczna się starzejemy i już nie ma e, żadnych pozytywnych efektów. Raczej przykułem takie e, tutaj e, przesłanie, że mamy tak zwaną srebrną kadrę medyczną, Silver Medics, e, która jak najbardziej może być produktywna pod warunkiem, że my jako menadżerowie stworzymy jej odpowiednie, odpowiednie warunki. Czy plakaty, o których mówiłem, kolejne akcenty polskie to światowe nagrody, nagrody Światowej Federacji Szpitali. Tutaj było bardzo dużo kandydatów, ponad dziewięćset kandydatów z całego świata, międzynarodowe gremium jurorów, wśród których jednym z jurorów z Polski, jedynym z Polski była Lidia Kornowska, nasz dyrektor zarządzający, główny oficer do spraw innowacji Polskiej Federacji Szpitali. Ona oczywiście na polskich kandydatów nie głosowała, ale mamy tutaj się czym pochwalić, bo drugie miejsce w kategorii organizacji, sprawności organizacyjnej i nowoczesnych rozwiązań organizacyjnych Światowych Nagród Szpitali przypadło Centrum Medycznemu C M P, czyli nie tylko praca naukowa, ale też nagroda właśnie za kampanię Odwołuję, nie blokuję. Mamy także nominacje, nominacje w, w konkursie Światowych Nagród Szpitali dla Międzynarodowego Centrum Słuchu i Mowy w Kajetanach. Bardzo dobrze przyjęta. Miałem okazję rozmawiać na ten temat z liderami, że my w Polsce mamy światowe centrum. No ale nie tylko my mamy czym się pochwalić. Są też rozwiązania, które mo- można jednak z innych krajów w różny sposób adoptować. Tych sesji było dużo, więc trochę czasu mi zabraknie, ale jest bardzo dużo moich relacji tu na LinkedInie, filmików i także bezpośrednich relacji. Zapraszam serdecznie wszystkich czytelników też Menadżera Zdrowia i innych, innych czasopism, bo to nie jest żaden ekskluzywny tylko i wyłącznie materiał. Jest to dla nas do wykorzystania. Chciałem zwrócić uwagę na sesje dotyczące zrównoważonego rozwoju działania Genewskiego Centrum do Spraw Rozwoju.
Przerwa kawowa. Ciekawa sprawa, bo kawa jest po prostu w dużych tankach, a nie w automatach, czyli mamy tutaj niską emisję C O dwa. To jest warte jednak też korzystania na takich dużych konferencjach. A więc właśnie zrównoważony rozwój, Centrum Genewskie przy Światowej Federacji Szpitali, którego Polska Federacja Szpitali jest partnerem. Trzy elementy rozwiązań: masterclass, szkolenia, edukacja. Drugi element to jest, to są narzędzia pozwalające na zarówno symulacje dotyczące C O dwa, emisji C O dwa przez szpital, jak i też porównywania benchmarkingowe, narzędzie S A T. Na całym świecie można się porównywać i to już będzie dostępne lada chwila. Jest w tej chwili już wprowadzone w Stanach Zjednoczonych i na Bliskim Wschodzie. Kolejna sprawa to jest nowa akredytacja, akredytacja właśnie pod kątem zrównoważonego rozwoju Genewskiego Centrum i Joint Commission International, czyli najbardziej prestiżowej organizacji akredytującej szpitale na całym świecie, też niezależna od posiadania innych akredytacji. Nie trzeba mieć akredytacji ogólnej, na przykład Joint Commission. Na pewno będziemy to promować dla polskich szpitali, bo warto, mamy dużo ciekawych przykładów w Polsce szpitali właśnie o wysokim, wysokiej kulturze zrównoważonego rozwoju. Teraz parę słów o nowej inicjatywie Światowej Federacji Szpitali, zainicjowanej przez prezydent Światowej Federacji doktor Muna Tulak, Talak, przepraszam, doktor Muna Talak z Emiratów Arabskich, z Dubaju, konkretnie rzecz biorąc dyrektora szpitala ginekologiczno-położniczego. Pani prezydent tutaj zaproponowała światową kampanię właśnie przede wszystkim dla liderów szpitali dotyczącą zdrowia kobiet w ciąży. Na pewno się będziemy przyłączać. Ja zwróciłem też uwagę no, na kwestię oddziałów z niewystarczającą liczbą, liczbą porodów. Koło mnie delegat z Niemiec, profesor Neumayer, mówiła też o pewnych strukturach i rozwiązaniach takich kompleksowych, które są w Niemczech we współpracy z tamtejszym Ministerstwem Zdrowia i Niemiecką Federacją Szpitali. Były też przykłady ciekawe z Belgii. Parę słów o tych najnowszych technologiach, dużo o sztucznej inteligencji, ale też o zagrożeniach, abyśmy jednak nie wyłączali naszego myślenia. Chyba jednak właśnie kierowanie sztucznej inteligencji na taki bardziej narzędzie wspomagające, a nie zastępujące medyków. Szczególnie ciekawa Ambient Clinical Intelligence, czyli właśnie ta cała Technologia, która pozwala na produkowanie raportów lekarskich, pielęgniarskich czy innych medyków poprzez narzędzia sztucznej inteligencji, abyśmy mogli więcej czasu spędzić z ludźmi face to face. No i mocny akcent w kierunku tak zwanego, jak tutaj się mówi, human touch, czyli, czyli właśnie tego ludzkiego dotyku, empatii. Bardzo ciekawa sesja o liderach światowych, też przez młodych menadżerów. Jednak te wartości inteligencji emocjonalnej, właśnie w której jest empatia, podejścia do pacjentów, dużo jednak ważniejsze niż tabele. Chociaż oczywiście o pieniądzach też mówimy, mówimy o ich racjonalnym inwestowaniu. Tutaj nie zgadzamy się z tym, że ochrona zdrowia miałaby być takim jakimś sektorem, jak to czasami mówią, dziurawym wiadrem albo workiem bez dna. Rozmawiałem z szefami różnych organizacji. No, na dobrą sprawę każdy sektor gospodarki może skonsumować różne nakłady, na przykład infrastruktura. My produkujemy zdrowie i to jest istotne. Oczywiście chcemy to zdrowie produkować dla jak najlepszej wartości dla naszych pacjentów i to jest przesłanie z tego kongresu. Co jeszcze? No, tych sesji było naprawdę, naprawdę sporo. Ciekawe w zakresie implementacji obsługi klienta, czyli zespoły, co ktoś nazwał to chyba z Belgii, techników doświadczenia pacjenta, tak to nazwana Patient Experience Technician, czyli no, wyspecjalizowani, trochę chyba zdrowie publiczne, jako, jako edukacja, wyspecjalizowane osoby, które podejmują się właśnie tego zadania, aby to doświadczenie pacjentów szpitala jak najbardziej polepszać. No, w sumie niewiele kosztujące, a, a, a jednak satysfakcja pacjentów zdecydowanie, zdecydowanie rośnie. Teraz będzie sesja dotycząca finansów szpitali. No tutaj zawsze zwracamy uwagę jako liderzy, że no najważniejszy jest pacjent, wynik leczenia pacjenta, wartość dla pacjenta. Oczywiście pieniądze są środkiem, ale ta restrukturyzacja przede wszystkim musi odpowiadać na pierwsze pytanie, czy dobrze leczymy, a następnie oczywiście to jest ten element kosztowej efektywności, jak to w ekonomice medycyjnej zawsze zaczynamy od spełniania tych standardów medycznych, a następnie dokładamy do tego tą analizę ekonomiczną w ochronie zdrowia. To będzie na pewno bardzo, bardzo ciekawa sesja. Miałem okazję rozmawiać z sekretarzem generalnym indyjskiej organizacji szpitalnej NatHealth. Powiedział mi, że tam wydatki publiczne, czyli nakłady publiczne na ochronę zdrowia wynoszą jeden przecinek siedem procent. Dużo tych nakładów prywatnych. A jeżeli chodzi o Brazylię, to bardzo ciekawe, bo to też jest jakaś lekcja. Okazuje się, że w Brazylii sześćdziesiąt procent ochrony zdrowia nakładów to nakłady prywatne, czyli no można powiedzieć, u nas jest trzydzieści procent prywatnych mniej więcej, a tu ponad sześćdziesiąt procent i system brazylijski jest no chyba taki bardzo też e, pofragmentaryzowany. E, jest bardzo e, wielu świadczeniodawców i też płatników jest sporo. Wyniki zdrowotne, jak sami gospodarze określili, średnie, średnie, nie najgorszy oczywiście przykład, jeżeli chodzi o kadry medyczne w dużych miastach w Brazylii siedmiu lekarzy na tysiąc, a w okolicach wiejskich wskaźnik wynosi jeden przecinek pięć. Nie tak bardzo spolaryzowane jak w Polsce, no ale też, też istotna, istotna, istotny problem z dystrybucją zasobów i tu Brazylia stara się na pewno, na pewno to, to poprawić. Miałem okazję rozmawiać z liderami wielu organizacji. Byłem na spotkaniu szefów organizacji szpitalnych z całego świata, gdzie po raz kolejny podkreśliliśmy rolę krajowych organizacji szpitalnych nie jako grup obrony interesów przed innymi uczestnikami systemu, ale jako organizacji proaktywnych, promujących dobre praktyki, wymieniających wiedzę, networking i współpraca. Korzyści z uczestnictwa w tego typu kongresach to są, można powiedzieć, oczywiste. Nie jesteśmy wyspą na oceanie, jesteśmy częścią globalnej wioski. Na pewno y, uczenie się różnych praktyk, y, które są stosowane w krajach podobnych, mniej podobnych. Na przykład okazuje się, że Korea Południowa ma wiele y, podobieństw do nas. Y, to jest y, kolosalna sprawa i uczenie się jednak na bieżąco, czyli, czyli przykłady. Wiadomo, że w tej chwili możemy wiele rzeczy robić online, ale jednak ten kontakt międzyludzki jest, jest, jest bardzo istotny. Kolejna rzecz to oczywiście promocja e, polskiej marki ochrony zdrowia, czyli ten element patriotyczny, no ale my nie jesteśmy, znowu powiedziałem, wyspą, jesteśmy też członkiem Unii Europejskiej. Ja na przykład mówiłem o rozwiązaniach unijnych dotyczących, dotyczących sztucznej inteligencji, tego aktu, który jest też jako członek zarządu Rady Gubernatorów Europejskiej Federacji Szpitali. Kolejna, kolejna korzyść to oczywiście networking, czyli, czyli kontakty te bezpośrednie i możliwość, no mieliśmy w tym roku przecież posiedzenie zarządu Światowej Federacji Szpitali w Krakowie. Na pewno te kontakty to jest pozytywna rzecz.
Kolejna korzyść z uczestnictwa w, w kongresach to możliwość przyniesienia różnych technologii. Tutaj oczywiście robotykę w Polsce mamy, ale już tej klinicznej inteligencji takiej ambient nie mamy, więc to jeden z których mogę wymienić. Mógłbym jeszcze pewnie wymienić sporo, sporo innych technologii, czasu pewnie będzie, będzie brakować. Także wymiana, wymiana dotycząca kwestii edukacyjnych, czyli kursy, masterclassy z zakresu zrównoważonego rozwoju. Tu polska delegacja była pierwszą na świecie, która taką masterclass ukończyła szesnastu dyrektorów polskich szpitali w Genewie dwa lata temu. To jest naprawdę wielka, wielka sprawa. No i chyba coś, co jest dosyć nieuchwytne pomimo wszystko. Czasami ktoś, kto jest bardzo zorientowany na tabelki czy też finanse, może na to inaczej patrzeć, ale my jesteśmy tu przede wszystkim ludźmi i ta empatia i ta inteligencja emocjonalna została wszystkich, przez wszystkich podkreślona. To jest ta pozytywna energia, która płynie z takich spotkań i że one są oczywiście na bardzo wysokim poziomie, a ten kongres jest, sesje, które są prowadzone w sposób interaktywny, z pasją. To jest to, co powiedziano o liderach. Lider to jest człowiek z pasją, to jest człowiek, który jest zaangażowany, motywowany, który ma też empatię. On oczywiście musi orientować się zarówno w sprawach organizacyjnych, jak i też finansowych, ale ta pasja, ta empatia została tu podkreślona, więc ta pozytywna energia tu wszyscy delegaci z Polski to odczuwają, ale też z innych krajów, bo się pytałem oczywiście o różnych kulturach, tą pozytywną energię odczuwają i tą pozytywną energię po przyjeździe będą przekuwać na swoje dalsze sukcesy. Przesłanie z Światowego Kongresu Szpitali, globalne lekcje, lokalne zastosowania w wielu obszarach, zarówno technologicznym, zarówno organizacyjnym, jak i też międzyludzkim. Bardzo, bardzo, bardzo istotne. Młodzi ludzie, ale też ci silversi, którzy tutaj są wśród, wśród menadżerów, także współpraca na poziomie regionalnym, implementacja rozwiązań, które są. Udział Polski w Światowej Federacji Szpitali, no nie wyobrażam sobie, żebyśmy tutaj nie uczestniczyli, a Polska Federacja Szpitali jest tym głosem, głosem ponad podziałami. Nasza wizja to zrównoważony system ochrony zdrowia ponad podziałami i ta współpraca międzynarodowa jest na pewno, na pewno bardzo istotna i owocna. Już projekty zostały przecież zrealizowane, na przykład granty, na przykład implementacje i wdrożenia, o których można przeczytać na stronach internetowych Polskiej Federacji Szpitali.
Dzisiaj ostatni dzień, sesja zamknięcia, pożegnania, pożegnanie już z delegatami. Jeszcze ostatnie wymiany. Mało kto już ma wizytówki papierowe, większość jednak jest elektroniczna. LinkedIn jest chyba tym głównym medium. Raczej mało kto tutaj używa Twittera albo innych mediów. LinkedIn jest absolutnie podstawą jako profesjonalne narzędzie, narzędzie wymiany tych poglądów. To na pewno, na pewno pozostanie. Co jeszcze tutaj na samo, na samo zakończenie? Wydaje mi się, że to w takim, no, w zasadzie niby telegraficznym skrócie najwięcej, co chciałem Państwu, co chciałem Wam, Wam przekazać. Tych relacji na pewno jeszcze sporo jest. Do zobaczenia, oglądajcie filmiki, oglądajcie też relacje i cześć.